Doczepiane balkony są hitem wielu polskich bloków z epoki PRL. Teraz pojawiają się również w Tczewie w budynkach na osiedlu Garnuszewskiego, które wcześniej balkonów nie miały. Zaczęło się od wniosków bloku przy ulicy Niepodległości. Później spółdzielnia sfinansowała dokumentację, jednak za zakup i montaż balkonu zapłacą chętni na powiększenie swojego M o dodatkowe 3,5 metra.
Rozstrzygnęliśmy ten przetarg i należało najpierw zrobić dokumentację, jako że te balkony wymagają, montaż tych balkonów wymaga pozwolenia na budowę. Także robota projektowa została zrobiona w 2021 roku i w tym roku, czyli w sierpniu, praktycznie pierwsze balkony zostały już zamontowane dla osób chętnych. Jako że finansowana ta budowa była częściowo ze środków funduszu remontowego tej nieruchomości, ale balkony były finansowane bezpośrednio przez mieszkańców. Z tym, że na tym budynku daliśmy taką możliwość, że jeżeli ktoś nie ma od razu gotówki, to spółdzielnia udzieli kredytu na spłatę. Było kilka osób, które skorzystały z tego kredytu. No zobaczymy jak dalej. Lokatorzy jak zobaczyli, jak to wygląda estetycznie, to pisali do nas pisma, aby w pozostałych budynkach to zrobić. Na terenie tego osiedla, bo to występuje tylko na osiedlu Garnuszewskiego, jest 610 mieszkań, takie, które nie mają balkonu. Na dzień dzisiejszy zgłosili się chętni z budynków, które obejmuje 390 mieszkań, z tym, że chętnych tam jest 120 na dzień dzisiejszy, ale my dla tych wszystkich budynków zleciliśmy opracowanie dokumentacji. Ta dokumentacja jest w tej chwili w Wydziale Budownictwa Starostwa i praktycznie za 2-3 tygodnie powinna dokumentacja już być zatwierdzona. I po tym terminie firma, która te balkony będzie montowała, będzie zawierała indywidualne, za naszą jakby aprobatą, indywidualne umowy na budowę balkonu. Jedna istotna sprawa. Te balkony, które Państwo widzicie tu na tym budynku, są troszeczkę mniejsze jak te, które będą w tym nowych budynkach, a mianowicie ze względów technologicznych, żeby było łatwiej montować te balkony, jest poszerzony o 30 cm, czyli że ten balkon będzie miał 3,5 metra kwadratowego powierzchni.
Instalacja balkonów ruszy prawdopodobnie w drugiej połowie roku. Wtedy mieszkańcy będą mogli cieszyć się dodatkową powierzchnią.